Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rise of Berk, z tej strony Tito. No i dzisiaj będzie taki odcinek króciutki, myślę, bo dosyć niedużo rzeczy przygotowałem. Bardziej powiedzmy, że nastawiam się na Expansion Pack, który będzie w School of Dragon. Natomiast żeby hmm, zająć część dziurę między tym Expansion Packiem oczekiwaniem, także moi drodzy, dzisiaj odcinek z Rise of Berk, dostałem kilka próśb, oczywiście nie wszystkie zrealizuję, ale nie bójcie się, większość mam zapisane, powiedzmy lwią część tego mam zapisane, także będę je realizował gdzieś po drodze w następnych odcinkach. Dobra, przejdźmy od razu do rzeczy, żeby tutaj nie gadać za dużo. E, zaraz zobaczymy tutaj kto o co prosił. Zielonka, wiem, że jesteś facetem, pozdrawiam serdecznie, bo aż tutaj chyba kilkoma wykrzyknikami mi to zaznaczyłeś. E, o Tytana Nadera. Tytan Nader wygląda tak. Zmienił się w stosunku. Dosyć dużo różowego, może nie różowego, fioletowego bym powiedział, doszło. E, dobra, tak wygląda. Jak teraz wygląda chyba najbrzydszy tytan, czyli Gronkiel. I kto o niego? Rusty o niego prosił, no to prawie taki, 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 no pokaż, wskocz jeszcze coś troszeczkę, no brzydal po prostu, no i nic więcej. Takimi pokryty, pokryty e, rysami z, <laughs> rozpalonymi. E, dobra, co tutaj mamy dalej? Mamy Marazmora, czyli Flightmara i Among the Fox kropka P L się pytał, czy jest taki w ogóle, czyli jest taki. No normalnie jest niebieski, teraz jest fioletowy z końcówkami niebieskimi, także tak wygląda Tytan Marazmor. E, dobra, teraz mamy Stormcuttera. O, jak wiemy, Stormcutter pojawi się w tym Expansion Packu, który się szykuje z School of Dragons, jest jakiś wielki. I nie wiem, kto o niego... Inin, a właśnie, Inin od niego e, e, zabiegał, także, także tak to wygląda. Ten Stormcutterek, całkiem ładny, trzeba powiedzieć. I duży, duży. A ten, no, Cloud Jumper, Humoroskok walki jest o wiele większy niż te smoki, które mamy, które mamy w School of Dragons. Dobra, kliknę sobie tutaj, wezmę jakieś dwa kamyki. I ten, i coś chyba jeszcze, aha właśnie, i Tytan Snufflefang. Snufflefang. Hmm, tylko nie wiem którego, aha, biały kocurek. Nie wiem, ja go chyba pokazywałem i to całkiem niedawno, no ale jeszcze raz tak wygląda. pięćdziesiąty drugi poziom, żeby nie było Tytan, nawet widać tutaj jest, jest napisane. Hmm, dobra, to by było na tyle z próśb o, o Tytany i dzisiaj dwie rzeczy ode mnie. W międzyczasie otworzymy sobie kartę. E, tą oczywiście darmową. Była tutaj karta na Moldrufla, tylko ja nie wiem, ja chyba go, ja chyba przegapiłem Moldrufla. <laughs> I dostałem zwykłego Snufflefanga. Snufflefanga.
Idziecie. O, no i teraz widać zmianę. Co prawda ten jest mały, ale jak urośnie, to się barwy mu nie zmienią. A tutaj mamy tutaj tytana już dużego. Dobra, wrzucam się do hangaru. Nie interesuje. Mm. Czy był Moldrufen, natomiast, natomiast ja chyba przegapiłem promocję, także go nie będzie, chyba że gdzieś się pojawi. Dzisiaj, dzisiaj ode mnie będziemy mieli Tytana mm, Windgnashera, pięćdziesiąty drugi poziom. Jak widać, zmieniła mu się barwa. Mm, no, taki bym powiedział jak arbuz. W sumie to jest arbuz, nie powinien być Windgnasher, tylko arbuz. No i tak wygląda. No i drugi smoczek e, dzisiaj to będzie smok, który pojawił się pierwszy raz w School of Dragons, bo nie widzieliśmy go nigdzie wcześniej. I jest to oczywiście Prickleboogle. Bagl. To nazwy, nazwy też tak wymyślają. Nie powiem co, jakie ma oczyska wielkie. Dobra, nakarmimy go parę razy. No i tak wygląda jako junior. Ten smoczek, jak wiemy, tam z Expansion Packa, już nie pamiętam, to chyba było z... Który to był Expansion Pack? Śmierci pieśnią, tak. No to on żyje w symbiozę z miażdżytukiem Kafarem i po prostu go ulecza tymi swoimi wyziewami takimi fioletowymi z paszczy. Także tak by to, tak by to wyglądało. No moi drodzy, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Nie przygotowałem żadnych kart. Tak jak mówię, odcinek to jest taka... Dobra, powiedzmy, że to jest taka zapchaj dziura między oczekiwaniem, między ostatnim odcinkiem a kolejnymi, które mają się pojawić z, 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 ze School of Dragons. Oczywiście to tutaj... A właśnie, to szczerbatka mam na sto dwunastym poziomie. To, to się mogę pochwalić i zdobyłem właśnie Pricklebuggla, także... Także myślę, że to by było na tyle. Serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!